W niedzielę ósmego stycznia o godzinie dziewiątej policjanci z Wydziału Prewencji Bełchatowskiej Komendy, patrolując teren miasta, zauważyli, że w sklepie zoologicznym przy ulicy Wojska Polskiego wybita jest szyba. Szybko okazało się, że miało tam miejsce włamanie. Sprawca dostał się do sklepu, wybijając szybę w drzwiach, a ze środka zabrał towar, który pokrzywdzony, którego wartość pokrzywdzony wycenił na sześćdziesiąt tysięcy złotych. Łupem sprawcy padły między innymi przeróżne akcesoria wędkarskie, przeróżne karmy dla zwierząt. Wizerunek i zachowanie sprawcy zarejestrowały kamery monitoringu. Na miejscu pojawiła się grupa dochodzeniowo-śledcza. Śledczy zabezpieczyli ślady kryminalistyczne, wykonali szczegółowe oględziny miejsca zdarzenia, a sprawą zajęli się kryminalni, którzy jeszcze tego samego dnia wytypowali sprawcę. Jednak podejrzewany nie przebywał w miejscu swojego zamieszkania, więc jego zatrzymanie było tylko kwestią czasu. Kryminalni, poszukując sprawcy, sprawdzali przeróżne miejsca, dotarli do mieszkania, w którym po przeszukaniu znaleźli, zabezpieczyli część łupów pochodzących z włamania, zabezpieczyli część artykułów wędkarskich, również skradzione ptaki, które fruwały po pomieszczeniu. Jednak podejrzewany zapadł się jakby pod ziemię. W ręce policji wpadł dwa dni później, a konkretnie o trzeciej w nocy jedenastego stycznia. Wpadł na gorącym uczynku, kiedy znów włamywał się do kolejnego punktu handlowego. Znów wybił szybę wystawową spółki, zabrał alkohol. Został zatrzymany po pościgu w parku olszewskim. Uciekając mężczyzna porzucił swój łup. Finalnie trafił do policyjnej celi, a na podstawie zgromadzonego w sprawie materiału dowodowego mężczyzna usłyszał dwa zarzuty kradzieży z włamaniem. Notowany był już za podobne przestępstwa, dlatego tym razem będzie odpowiadał w warunkach recydywy, co oznacza, że grozi mu surowszy wymiar kary, a przypominam, że za kradzież z włamaniem grozi kara do dziesięciu lat pozbawienia wolności. O jego dalszym losie zdecyduje sąd.